Okej, witam wszystkich na bitewce na me-163 AK Komet, czyli jeden z ciekawszych niemieckich tutaj maszyn na tym poziomie. No, także mniej więcej jak to się tam mniej więcej prezentuje. Prezentuje się to tak, że mamy tutaj silnik rakietowy, a więc nie odrzutowy. Dysponujemy tutaj dość dużym ciągiem z silnika, który waży bardzo niewiele, bo w okolicach chyba 180 kg, także to jest ten największy plus. No na nasze nieszczęście pali ogromne ilości paliwa, co jest problematyczne. I rzuciło nas na 8,7, ale to już chyba jest normalne i zdążyłem do tego przywyknąć. No i Swift oczywiście pewnie będzie się zbierał od nas szybciej, no, takie jest życie. Z takimi rzeczami trzeba sobie radzić po prostu i przejść do przodu. Nie mamy za dużo paliwa, działka mamy troszeczkę useless, można powiedzieć, zamontowane w trochę nieciekawym miejscu, a więc w skrzydłach. Możemy też łatwo się rozwalić, skręcając przy za dużych prędkościach. No ogólnie powiedziałbym szczerze, to nie jest to, czego wszyscy oczekujemy od tego samolotu. Natomiast najbardziej cierpi ten samolot, mam wrażenie, przez uptiery, dlatego że na swoich tierach i na downtierach jest po prostu totalnie przemocny. Natomiast już na 8.7, 9.0 jest już przeciętny mocno, można tak powiedzieć. Że nie widać tutaj już nic niesamowitego tak naprawdę. I chyba to jest największy problem tej maszyny, jaki zauważyłem właśnie, że jej performance zależy tylko i wyłącznie od losowania. No niestety tutaj już jest bardzo dużo samolotów, które latają dużo szybciej od tego czegoś i tak naprawdę atut tego czegoś, czyli prędkość wznoszenia, ogólnie prędkość i wszystko zostają po prostu przyćmione przez jej wady. I to jest poniekąd smutne i nic tu nie możemy za bardzo zrobić. Moglibyśmy się tylko postarać zamaskować te wady, co nie zawsze się udaje. No cóż, no na razie sobie polecę. Nie lecę też jakoś wysoko przesadnie. Paliwa zużywam całkiem sporo, co nie napawa mnie optymizmem, gdyż wolałbym tego paliwa za dużo nie zużywać i się zabili nawzajem znowu. Na szczęście tu są następni. MiG-15 jak najbardziej. Aż akurat nie wiem, czy sam MiG-15 mnie jakoś bardzo interesuje. Mogę też nie być w stanie nawet go dogonić. No jest jednak szybki chłopak, ale tutaj Thunderjetik wydaje się być... Nie, to nie jest nawet Thunderjet, to jest F-89.
Papa. Dokładnie o to chodziło. Jest dość duży. Warto go było zlikwidować. Warto go raz, że było zlikwidować, a dwa, że było go też łatwo zlikwidować. Więc jeśli chodzi o to, to jak najbardziej spoko. I teraz tak, w pogoni za MiGiem 15, czy bym się przekwalifikował na ME? Przekwalifikowałbym się na ME, mi się wydaje. I tak zrobimy, tak zrobimy. Spróbujemy ME tutaj dorwać. Na czołówkę wolałbym niekoniecznie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie gonię go po prostu, bo chłopak tracił dużo energii i może się okazać, że będzie po prostu łatwym fragiem dla mnie za chwileczkę. Ale to tylko są moje przypuszczenia. Okej. Czy będę go w stanie tutaj dorwać, to już jest, no, że tak powiem, pytanie na troszeczkę późniejszy okres czasu, bo na razie tracę go troszeczkę z... Okej, straciłem go z radaru, ale już go widzę ponownie. Niech mi tylko zniknie czarny ekran i spróbujemy go tutaj zdjąć. Aj, tylko kryta dostał. Powinien zginąć, natomiast nie chciałem już tracić dużo więcej amunicji. Dlatego przyjmę tą asystę po prostu. Też nie było to idealnie pocelowane, natomiast na pewno nie było najgorzej. Paliwo zostało na tyle, ile zostało, także jeszcze jedno przechwycenie jakiegoś tutaj samolotu i trzeba będzie uciekać do bazy. Którego samolotu? Oczywiście, że B-57, bo co innego można tu próbować przechwytywać. Zaoszczędzę troszeczkę paliwa teraz. Ok. I zrobię mu tutaj fajnego surprise'a. Ale no niestety udało się tylko postrzelić, natomiast no nie wytrzymał tego po prostu. Tutaj spróbować go, mogę spróbować w sumie go dogonić jeszcze. Oj, niestety, niestety nie udało się. A to śmiesznie w sumie, że takiego przeciążenia moje skrzydło nie wytrzymało. No ale trudno, takie rzeczy też się, że tak powiem, zdarzają. Moja wina, tutaj akurat nic innego nie mogę powiedzieć. No to także takim oto wynikiem zakończyła się ta bitewka. Mogła nieco lepszym, mogła nieco gorszym. Tak naprawdę tutaj tylko mój błąd. Mógłbym spróbować dolecieć do bazy, ale to już może nie będę was tym zamęczał, także żegnam się i do zobaczenia.